Naszą hybrydę XC90 T8 AWD testujemy z przyczepą kempingową Hobby Maxia 495 UL. Tak się ona prezentuje. Hobby Maxia 495 UL jest przyczepą, którą określiłbym pojazd w sam raz. Nie jest ani przesadnie długa, ani krótka, nie jest za szeroka, ani za wąska i wyposażenie wewnętrzne jest przyjemne. Może nawet określałbym je jako luksusowe, ale o tym powiemy za chwileczkę. Natomiast co do jej parametrów zewnętrznych, Maxia ma 7 metrów i 20 centymetrów długości, 2 metry i 30 centymetrów szerokości. Jest przyczepą jednoosiową i przy długości 7 metrów spokojnie możemy jeździć nią nawet w terenie, który nie jest zbyt równy. Posiada długie, podłużne uskoki, nierówności. Nie zahaczymy tutaj tylnym zderzakiem o jezdnię. Przynajmniej na szczęście mi się to nie udało. Centralny kluczyk to jest jeden z fajnych elementów wyposażenia tej przyczepy. Jednym słowem, otworzymy nim drzwi przyczepy, otworzymy nim każdy schowek, tak jak w tym przypadku schowek na kempingowe stoliki, kempingowe krzesełka, kabel zasilający. Natomiast z drugiej strony idziemy, otworzymy nim schowek dla kasety toaletowej, czyli naszego kota. Bakista w tej przyczepie jest dość dużych rozmiarów. Ma fajnie otwierane drzwi, tak do góry, na wysięgnikach. No i cóż, tutaj znajduje się miejsce dla dwóch butli gazowych oraz zbiornika zewnętrznego na szarą wodę. Pamiętajmy, że to nie jest bakista zamknięta, nie jest szczelna, tam jest taka szczelina, która służy do wentylacji. Oczywiście jest to konieczne wszędzie tam, gdzie przewozimy butle gazowe. W tym egzemplarzu zamontowano jeszcze bagażnik rowerowy do transportu dwóch rowerów. To jest Thule Caravan Smart.
Można tutaj przewieźć rowery o łącznej masie 50 kg. Z tym, że tutaj należy pamiętać, tak jak w przypadku każdego bagażnika rowerowego czy innego sprzętu do przewożenia bagażu, że każdy element na dyszlu przyczepy nie może przekroczyć dopuszczalnego obciążenia na hak holowniczy. W przypadku naszego XC90 jest to 110 kg nacisku pionowego i o tym trzeba pamiętać. Hobby Maxia, pomimo dopuszczalnej masy całkowitej 1,5 tony, jest przyczepą, którą dość łatwo manewrować. Manewrować ręcznie. Podczas podłączania jej na hak nie ma problemu z poprawieniem pozycji. Pomagają w tym naturalnie dość duże i wygodne uchwyty na właściwej wysokości. Na tylnej ścianie widzicie dość charakterystyczny element tej przyczepy, czyli duże, bardzo dobrze oświetlające część salonu okno. Muszę Wam powiedzieć, że ta przyczepa osobiście mi się podoba. Ona nie jest przekombinowana, ona jest, powiedziałbym, przyczepą dla każdego. Na pewno jest produktem, którym warto się zainteresować, jeżeli chcecie jeździć caravaningowo, uprawiać taką turystykę w stylu kempingowym. Ta przyczepa jest do tego stworzona i na pewno zakup jej będzie dobrym wyborem na czas urlopu. Początek maja i przepiękny słoneczny dzień, ale zdecydowałem się, żeby zasłonić roletkami wszystkie okna w tej Maxi 495 UL, a to dlatego, żeby pokazać Wam, jak bardzo zmieni się wnętrze, kiedy wpuścimy do niego słońce, kiedy wpuścimy do niego światło. Tutaj w tej przyczepie będzie go bardzo dużo, dlatego że okien, świetlików tutaj naprawdę nie brakuje. Mamy dwa świetliki dachowe i przestronne, wielkie okna, które nadają tej przyczepie naprawdę przyjemnego, kempingowego charakteru. Zanim jednak wejdziemy do środka, chciałbym, żebyście zobaczyli, jak wyglądają drzwi produkcji Hobby. Klamkę znamy, chromowane elementy również znamy. Tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. W dół otwieranie, w górę blokowanie, ale to, co mi się bardzo podoba, to estetycznie poukrywane przestrzenie do przechowywania różnych elementów. Na przykład można tutaj schować środki do czyszczenia, można schować jakieś gazety, można schować inne Drobiazgi, które używa się na co dzień. Jak widzicie, to wnętrze utrzymane jest w dość modnej kolorystyce, a więc mamy tutaj grafit, mamy kontrastującą z nim biel, no i mamy okleiny w kolorze drewna orzechowego. Mamy białą nić stebnówki, no i również białe roletki, białe fronty szafek. One się bardzo fajnie otwierają, mają ciekawe, ciekawe zawiasy. Wygląda to wszystko bardzo solidnie. Natomiast to, o czym mówiłem, czyli mnóstwo światła w tej przyczepie, oświetlenie jest tutaj nastrojowe i można nim sterować w dosyć szerokim zakresie. Więc mamy tutaj listwy LEDowe, które podświetlają górne krawędzie szafek. Mamy osobne oświetlenie blatu kuchennego. Może blatu to trochę za dużo powiedziane, dlatego że tutaj mamy przede wszystkim kuchenkę i zlewozmywak, więc jako blat, no, blat musi nam zastąpić tak naprawdę pokrywa zlewu, zlewozmywaka. No nie ma tutaj zbyt dużej przestrzeni na przygotowywanie potraw, no ale coś za coś. Mamy tutaj trzy palniki, co powinno być wystarczającą ilością dla czterech osób podróżujących z tą przyczepą. Ale wracając do naszego zagadnienia światła słonecznego wpadającego do przyczepy z zewnątrz, zobaczymy teraz, jak zmieni się optyka przyczepy i jak zmieni się jej wnętrze, kiedy wygasimy sztuczne światło i zastąpimy je wpadającym z zewnątrz przez te wszystkie okna i świetliki światłem słonecznym, naturalnym. Zgasimy światło.
Zobaczcie, ile tu jest słońca. Cóż, kuchnia nie jest wielka, ale prawdopodobnie dlatego, że jest to przede wszystkim przyczepa przeznaczona do celów kempingowych. To znaczy przyjeżdżamy nią na kemping i przede wszystkim korzystamy z infrastruktury, która jest na miejscu. Więc no nie ma tutaj zbyt dużo miejsca do przygotowywania posiłków. Podobnie jak w łazience nie znajdziemy prysznica. Jest tam natomiast obrotowa toaleta, jest umywalka, no i trzeba powiedzieć, że to wszystko. No cóż, z elementów, które ułatwiają nam tutaj użytkowanie, mamy w szufladach systemy soft close, mamy pushlocki, półka na przyprawy, różne drobiazgi, zabezpieczenie ściany przed pryskaniem podczas gotowania. Mamy też absorpcyjną dwustronną, z dwustronnie otwieranymi drzwiami lodówkę Dometica. To jest lodówka o pojemności 133 litrów z zamrażalnikiem, który ma 12 litrów pojemności. Jak to się mówi, ciasne, ale własne. <laughs> Nie będę narzekał, bo zwykłem czepiać się do toalet, do przestrzeni sanitarnej, takiej, w których tak naprawdę nie ma miejsca na to, żeby podczas naszych czynności wyciągnąć nogi bądź poczuć się chociaż przez chwilę swobodnie na toalecie. Tutaj jest nieźle, jest wystarczająco dużo miejsca na to, można nawet, <laughs> na co niektórzy nie zwracają uwagi, nie wstając umyć sobie ręce. No, nie ma, jak widzicie, prysznica, ale to dlatego, że ta przyczepa jest przede wszystkim dedykowana do takiej turystyki opartej na stacjonowanie na kempingach. Z przodu przyczepy mamy fajne, funkcjonalne półeczki nad głową, oświetlenie indywidualne. Tutaj między łóżkami mamy przestrzeń, w której możemy schować dodatkową pościel, bądź jak widać inne rzeczy, które mogą być przydatne wieczorem. Te dwie leżanki, te dwa łóżka mają rozmiary 2 na 1,5 metra. Jest to bardzo przyjemna, standardowa sypialnia. Tutaj w przestrzeni szafy znajduje się także centralka techniczna. Znajdziemy tutaj bezpieczniki, włączniki, no taką centralę sterowania. Zobaczcie.
Z tyłu przyczepy salonik w kształcie litery C, stół, który służy nam do przyrządzenia łóżka dla kolejnych dwóch osób. Obniżamy go w bardzo łatwy sposób. Po prostu naciskamy i stanowi on jednocześnie podstawę dla poduszek, które przekształcają tę przestrzeń w łóżko, w leżankę. A jeśli spodobał Wam się ten materiał, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie nas i przede wszystkim kupujcie magazyn Polski Caravaning i odwiedzajcie nasz portal internetowy. Cześć!